Obrady Sejmu, jak z loży obserwował ambasador Niemiec, by przyjęto dla Niemiec ustawę. Przypomniała mi się ta piosenka Jacka Kaczmarskiego, przypomniało mi się obraz Matejki Upadek Polski. Historia zatacza koło, tylko rolę carycy Katarzyny teraz przejmuje Ursula von der Leyen, a pozycję hrabiego Starkenberga przejął w tej chwili ambasador Niemiec. W piosence słyszymy o królu, który nie umiał się zachować, ale my, naród, umiemy się zachować. Mówimy nie, nie będziemy jak Stanisław August Poniatowski, przyglądali się biernie, jak nas chcą rozebrać, jak chcą nas upokorzyć, jak chcą z nas zrobić niewolników, zadłużyć nas na dziesięciolecia. Nie będziemy się przyglądać, dlatego tutaj jesteśmy. Odczytamy na koniec naszej demonstracji apel do pana prezydenta, by zawetował tą ustawę. I mówimy Tuskowi i jego zgrai sprzedajnej: możecie nas straszyć, możecie nas straszyć, ale my się nie ugniemy. To, co proponuje zdrajca Tusk i jego kompania, jest do odrzucenia. My będziemy umieli się zachować. Jesteśmy gotowi do walki. Jesteśmy gotowi do ofiar za Polskę, bo my Polskę kochamy. Szanowny panie prezydencie, złożymy ten apel do twojego biura i błagamy cię, prosimy.
Ratuj Polskę!
Zawetuj ustawę SAFE!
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 Ratuj Polskę!
Ratuj Polskę!
Ratuj Polskę!
Ratuj Polskę! Ratuj Polskę! Ratuj Polskę! Ratuj Polskę! Ratuj Polskę!
Ratuj Polskę!
Ratuj Polskę! Ratuj Polskę!
Precz
A teraz
Czerwoną hołotę! Na